24 pytania. Rozmowa poranka.
Dzisiejszą rozmówczynią w 24 pytaniach jest Karolina Pawliczak z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, pani posłanko.
Dzień dobry, panie redaktorze, i witam wszystkich serdecznie.
Jakie nastroje na ostatniej prostej kampanii wyborczej? Dzisiaj ruszyły spoty komitetów wyborczych w radiu i w telewizji. No i ostatnie sondaże wskazują na zmniejszający się dystans pomiędzy Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim.
Nastroje są bardzo pozytywne, jest energia. Widzimy to na spotkaniach przede wszystkim, bo one są dla nas najważniejsze, spotkaniach z mieszkańcami różnych miast, miejscowości, miasteczek, gdzie tłumy przychodzą na spotkanie Rafała Trzaskowskiego. Tu w Kaliszu u mnie, w moim rodzinnym mieście również takie spotkanie się odbyło. Jest pozytywna energia, panie redaktorze. Oczywiście tych emocji też jest coraz więcej. Zbliżamy się do finiszu, że tak powiem. W związku z tym zostały już tylko 2 tygodnie, no a miesiąc do ewentualnej przyszłej drugiej tury.
Będzie udział Rafała Trzaskowskiego w piątkowej debacie w Republice? Zapadła już decyzja w tej sprawie?
Nie mam jeszcze wiedzy na ten temat, panie redaktorze.
A pani opinia?
Gdybym osobiście miała doradzać, to uważam, że pan Rafał Trzaskowski nie powinien uczestniczyć w debacie w telewizji, która tak naprawdę przez ten ostatni, szczególnie czas, już nie wspomnę o wcześniejszym, ale ten czas ostatni wyborczy szczuje, kłamie, mataczy, manipuluje i w mojej ocenie w takim medium, że tak powiem, nie powinien się nasz kandydat pojawić.
Nawet jeśli pojawiliby się tam inni kandydaci?
No każdy odpowiada, każdy sztab właściwie odpowiada za swojego kandydata, każdy kandydat odpowiada za swoje działanie i za prowadzoną kampanię wyborczą. Natomiast oczywiście no, wiadomo, że w czasie kampanii trzeba też się zderzyć z trudnymi pytaniami, trzeba też się zderzyć czasem w trudnym środowisku, w takich dyskusjach, których też łatwo nie jest, ale nie zmienia to faktu, że ta telewizja akurat no, prowadzi taką antykampanię, jeśli chodzi o naszego kandydata, sieje nienawiść, że uważam, że legitymizowanie tego typu mediów nie jest właściwe.
Jeśli chodzi o kampanię i o państwa plan na kampanię, to bardzo został pokrzyżowany przez wizytę Karola Nawrockiego i zdjęcie z Donaldem Trumpem. Jak pani patrzy na to spotkanie polityków?
Nie, nie sądzę. Ja bym nie przykładała aż takiej dużej wagi do tego spotkania. Pamiętajmy o tym, że wybory w Polsce odbywają się tak, że głosują nasi obywatele, Polacy, Polki i Polacy. Oczywiście tego typu spotkania, no, powiedzmy, mają jakąś tam, mają jakiś incydent, że tak powiem, medialny.
No nie, no pani posłanko, trudno mówić o incydencie medialnym, jeśli kandydat na prezydenta spotyka się z prezydentem Stanów Zjednoczonych i to jeszcze w gabinecie owalnym w Białym Domu.
Karol Nawrocki.
No tam podczas drugiej kadencji podczas drugiej kadencji Donalda Trumpa w gabinecie owalnym tam nie było nawet Andrzeja Dudy.
Panie redaktorze, myślę tak, że sztab przede wszystkim Karola Nawrockiego chwyta się już wszelkich możliwości po tym, co widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o taką sferę aktywności pana Nawrockiego, albo właściwie tego, czego możemy się jeszcze dowiedzieć, bo od dziwnych delegacji, apartamentów, z których tak naprawdę ani się nie rozliczył, ani do końca nie opowiedział, co się wydarzyło, przez jakąś też jego dziwną wydaną książkę, aż po obecną sytuację związaną z niepewną informacją o mieszkaniu, w jaki sposób to mieszkanie zdobył, gdzie jest właściciel tego mieszkania. Podobno się odnalazł w DPS-ie.
Tak, to ja jeśli mogę, to dziennikarze Onetu, wejdę w zdanie, dziennikarze Onetu Jacek Harłukowicz i Andrzej Stankiewicz piszą dzisiaj, że jeśli chodzi o drugie mieszkanie Karola Nawrockiego, którego twierdził, że nie ma, to starszy mężczyzna, którego mieszkanie przejął Karol Nawrocki, trafił do Państwowego Domu Opieki Społecznej.
Podobno ma to być jakiś dowód wdzięczności. A ja... Tak? Tak.
Nawrocki miał się nim opiekować w zamian za przejęty wcześniej lokal. Kandydat Nawrocki twierdzi, że nie mógł się opiekować panem Jerzym, bo od grudnia nie jest w stanie go odnaleźć. Dziennikarze Onetu odnaleźli pana Jerzego w kilka godzin.
No właśnie, panie redaktorze, proszę zobaczyć, my się dzisiaj zastanawiamy nad tym, gdzie jest osoba, która rzekomo przekazała to mieszkanie w dowód wdzięczności podobno dla panu Karolowi Nawrockiemu, czy rodzinie pana Karola Nawrockiego, bo rozumiem, że jest to współwłasność. I szanowni państwo i panie redaktorze, my się nad tym dzisiaj zastanawiamy, a rzecz dotyczy osoby, która kandyduje na najwyższy, najważniejszy urząd w państwie. Proszę zobaczyć przez ten okres kampanii wyborczej, ile wyszło sytuacji dziwnych, jeśli chodzi o tego człowieka. Dlatego też trochę nawiążę jeszcze do pana pytania wcześniejszego. To spotkanie w Białym Domu, te migawki właściwie, bo to były kilkusekundowe właściwie spotkania, właściwie jedynie podanie sobie rąk z urzędnikami Białego Domu, no to jest dowód na to, że sztab Nawrockiego próbuje w jakiś sposób zatrzeć te złe, chociaż ja nie wiem, czy tak można to ująć, bo to jest skandal, ale powiedzmy złe wrażenia, które w opinii publicznej dotyczące Nawrockiego dzisiaj są rozpowszechniane, prawdziwe oczywiście zaznaczam, bo wszystkie te informacje są też podparte dowodami. I my się dzisiaj nad tym, szanowni państwo, zastanawiamy, co jeszcze wyjdzie w ciągu tych 2 tygodni, czy w ciągu miesiąca, zobaczymy. Natomiast no, to jest po prostu skandaliczne. Ten człowiek jest niebezpieczny. Ten człowiek w mojej ocenie nie gwarantuje dzisiaj, choć Prezydent Duda też oczywiście i jego urząd był dla nas porażką, był dla nas skandalem i był tak naprawdę kompromitacją. To uważam, że Nawrocki w tej kwestii na pewno by go przebił.
Zdaniem rzeczniczki pana Karola Nawrockiego publikacje dotyczące kawalerki pana Jerzego dowodzą, że, tu cytat, zaangażowano w brudną kampanię służby specjalne. Koniec cytatu.
No ale co to znaczy zaangażowano służby specjalne? Przecież ten człowiek powinien swoje oświadczenie majątkowe pokazać. Ono...
Znaczy nie. Zgodnie z prawem składa je do pierwszej prezes Sądu Najwyższego, która to utajnia to oświadczenie. Ono nie jest publiczne.
Tak, ale panie redaktorze, oczywiście zgodnie z prawem, natomiast jeszcze raz zaznaczam, jest to człowiek, który startuje, który kandyduje na najwyższy urząd w państwie i ta transparentność powinna być absolutnie od samego początku, również w kwestiach majątkowych, zatem zgodnie z prawem tak jest. Natomiast nic nie przeszkadzałoby, gdyby ujawnił swoje oświadczenie majątkowe. My oczywiście, mówię o posłach, posłankach, mówię oczywiście o innych urzędnikach podejmujących decyzje, muszą pokazać oświadczenie majątkowe, one są jawne, one są na stronach różnych instytucji. Natomiast pan Nawrocki w mojej ocenie, żeby już, że tak powiem, zatrzeć wszelkie wątpliwości, powinien takie oświadczenie po prostu pokazać. Nie wiem, czy ten czas, kiedy jest to oświadczenie ukryte, jest mu potrzebny do tego, żeby znowu coś zamataczyć, żeby, nie wiem, ukryć pewne sprawy. No, ja jestem, powiem szczerze, tymi wiadomościami ostatnimi dotyczącymi tego człowieka po prostu zszokowana. I właściwie brakuje komentarzy. Uważam, że społeczeństwo powinno, absolutnie szeroka opinia publiczna powinna się dowiedzieć o tym, co się dzieje, bo jeżeli kwestia dotyczy takiej sprawy jak mieszkanie, jeszcze przypomnę, że pan Nawrocki ma powiązania ze środowiskiem gangsterskim, no to jeżeli rzecz dotyczy takiej sprawy, to co dopiero w kwestiach dotyczących bezpieczeństwa państwa? Pamiętajmy, że jeszcze raz to powtórzę, kandyduje na najwyższy, najważniejszy urząd w państwie.
Podobnie jak kandyduje Rafał Trzaskowski, ostatnie pokolenie, czyli ta grupa młodzieży, młodych ludzi, która upomina się o kwestie klimatyczne, zapowiada na dzisiaj blokady mostów po godzinie 9, tak by nie utrudniać matur po godzinie 9 w Warszawie, bo prezydent miasta stołecznego Warszawy Rafał Trzaskowski nadal nie odpowiedział na ich postulaty.
No, panie redaktorze, nie znam sprawy, nie wiem, jakie są te postulaty, natomiast uważam, że nie tędy droga.
To ja już pani mówię, dwa postulaty.
Nie tędy droga, panie redaktorze.
No, to ja przeczytam najpierw te postulaty, a pani potem powie, czy na pewno nie tędy droga. Skokowe zwiększenie inwestycji w kolej i komunikację zbiorową poprzez przekazanie 100% środków z budowy nowych dróg ekspresowych i autostrad na regionalne i lokalne połączenia kolejowe i autobusowe od tego roku, to jest pierwszy postulat, oraz drugi postulat, stworzenie biletu miesięcznego za 50 zł na transport regionalny w całym kraju. Nie tędy droga?
Oczywiście nie, mnie chodzi głównie o to, że nie tędy droga, jeśli chodzi o kwestie związane z Z tym, w jaki sposób oni protestują, jakie metody wybierają.
No tak, ale wie pani, ja w kampanii, chociażby w ostatnich debatach wyborczych, nie słyszałem wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego na temat polityki klimatycznej, tak jakby zapomniał o tych kwestiach.
O to mi chodzi. I ja słyszałam, panie redaktorze, rzeczywiście może nie są one aż tak bardzo eksponowane jak bezpieczeństwo, które dzisiaj jest najważniejsze, czy kwestie związane z ochroną zdrowia, ze służbą zdrowia, z bezpieczeństwem również takim wewnętrznym, bo jeśli chodzi o służbę zdrowia, to te ostatnie przypadki też dają wiele do myślenia i też pokazują, że zmiana w kwestii legislacji jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Natomiast jeśli chodzi o klimat, o środowisko, ja myślę, że pan Rafał Trzaskowski nie musi się dodatkowo uwiarygadniać. Znamy jego poglądy, wiemy, jakie jest jego podejście do kwestii klimatycznych, ochrony środowiska, dbania o to środowisko.
No właśnie chyba się okazuje, że podejście... No właśnie, pani posłanko, no chyba się okazuje, że znamy podejście. Są postulaty ze strony ostatniego pokolenia, na które prezydent Warszawy, jak twierdzi ostatnie pokolenie, nawet nie odpowiedział.
Ja właśnie chciałam też do tego nawiązać. Ja nie wiem, w jakim trybie zostało to zaproszenie, czy też czy zaproszenie do rozmowy, czy też ewentualne pytania ostatniego pokolenia wysłane. No jest
28 kwietnia zostały złożone do Biura Krajowego Platformy Obywatelskiej.
No to też nie są to jakieś takie, to nie jest jakiś długi czas, długi okres, jeśli chodzi o odpowiedź. Natomiast mówię o samej tej blokadzie, o tych protestach, które się odbywają w taki, uważam, sposób, który też jakby blokuje pewne sprawy. Proszę zobaczyć, z jednej strony młode pokolenie mówi o tym, ostatnie pokolenie mówi o tym, że nie chce przeszkadzać w maturach. No dobrze, ale jeszcze ludzie jadą do pracy. Są kwestie związane, nie wiem, z pogotowiem, z karetkami, z służbą zdrowia.
No tak, ale wie pani, co jakiś czas do Warszawy przyjeżdżają też rolnicy, przyjeżdżają górnicy. Oni także blokują ulice, blokują drogi wjazdowe do Warszawy. I ja wtedy nie słyszę polityków koalicji rządzącej, którzy nagle załamują ręce nad tym, że ludzie do pracy na czas nie dojadą. To akurat wybiórczo dotyczy to tylko i wyłącznie ostatniego pokolenia.
Panie redaktorze,
Jeśli chodzi o zamykanie miasta, to te zarzuty o nieodpowiedzialność dotyczą tylko ich.
to nie jest tak do końca, bo są również głosy krytyczne, jeśli chodzi o tego typu akcje demonstracyjne, szczególnie jeżeli wiążą się one z jakąś dewastacją, czy ulic, czy pamiętamy, jak kostkę brukową wyrywano i rzucano w różną stronę. Szanowni Państwo, ja rozumiem, demonstracja, demokracja tym się charakteryzuje, że każdy ma prawo demonstrować i protestować, jeżeli coś mu się nie podoba. Natomiast to wszystko musi mieć też określone normy. Po pierwsze, aby nie szkodzić, po drugie, żeby nikomu krzywdy nie zrobić, a szczególnie jeśli mówimy o kwestiach związanych z no nie wiem, no nawet ze zdrowiem, z bezpieczeństwem, z życiem ludzi, bo różnie to może wyglądać. I jeśli chodzi o tego typu protesty, właśnie blokowanie ulic, to tak jak mówię, pamiętajmy o tym, że dzieci, młodzież poszła do szkoły, ale miasto musi funkcjonować.
A jeśli chodzi, okej, bo pani chętniej mówi o protestach niż o postulatach.
Blokady tego typu na pewno szkodzą.
A co z postulatami ostatniego pokolenia? Jeśli chodzi o przekazanie, nie mówię już 100% środków, bo wiadomo, że to jest jakiś zaporowy warunek, ale przekazanie większych środków na połączenia kolejowe, PKS-owe, a także wprowadzenie biletu na pociągi regionalne, na połączenia regionalne, to jest taki problem?
Myślę, że są... Nie, myślę, że one są słuszne, bo mówiliśmy o formie protestu, a nie mówiliśmy, przepraszam, to może moja wina, nie mówiliśmy o samych punktach, <laughs> które są bardzo istotne.
Tak. Może też moja, nie wykluczam.
One są ważne, one są potrzebne. Młodzież zresztą, młode pokolenie, ostatnie pokolenie, jak się nazywają te młode osoby, ma swoje prawa i ma swoją wiedzę i również trzeba też to przyjąć pewne doświadczenia, jeśli chodzi o kwestie związane właśnie z ochroną środowiska, z ekologią, z klimatem. Zwracają szczególną na to uwagę i ja nie uważam, żeby to było złe. Należy też tych ludzi wysłuchać, porozmawiać z nimi i podjąć określone działania w ramach oczywiście obowiązujących przepisów. Te przepisy i, przepraszam, te postulaty są jak najbardziej warte uwagi i warte rozpoczęcia negocjacji. Ja uważam, szanowni państwo i panie redaktorze, jeśli chodzi o transport publiczny, czy kolej, czy PKS, szczególnie młodzież zresztą się tymi środkami transportu porusza, choć nie oczywiście tylko młodzież. No to dlatego też, ponieważ to ich bezpośrednio dotyczy, dlatego też podnoszą te punkty tak dla nich istotne.
Tak samo dotyczy to najstarszego pokolenia, bo osoby najstarsze też mają olbrzymie problemy z poruszaniem się po Polsce lokalnej.
Oczywiście, oczywiście.
Dwa pytania na koniec. Przepraszam, już muszę pani tutaj przerwać. Dwa pytania. Pierwsze dotyczy Pegasusa, ale poproszę panią o takie zdyscyplinowane odpowiedzi. Komisja do spraw Pegasusa dzisiaj kontynuuje przesłuchania, ale ja nie o przesłuchania panią zapytam, tylko o to, czy Komisja do spraw Pegasusa ma jeszcze sens istnienia.
Tak, oczywiście, że ma sens istnienia. Pamiętajmy, że są kolejne osoby. Spojrzałam sobie na harmonogram, jeśli chodzi o te przesłuchania i o osoby, które będą zapraszane na posiedzenie Komisji Śledczej. W związku z tym do 9 maja to posiedzenie się będzie odbywać. Nie tylko sam Ziobro, który oczywiście koncentruje dużą uwagę i to jego stawianie się ponad prawem w mojej ocenie jest też skandalem, jest skandaliczne po prostu. To jest człowiek, który powiedział, że jak ktoś nie ma nic do ukrycia, to nie powinien się bać, a tu okazuje się, że sam ucieka przed komisją śledczą. Natomiast oczywiście, że ma sens, dlatego że zostały wydane środki publiczne, ogromne środki publiczne. Przypomnijmy, że z Funduszu Sprawiedliwości blisko 25 milionów złotych na system inwigilacji śledzenia naszych obywateli, więc trzeba to po prostu wyjaśnić.
15 sekund, muszę... A, widzi, już pani postawiła kropkę. Chciałem jak w debacie zacząć odliczać czas.
Jestem zdyscyplinowana.
I ostatnie pytanie, już chyba najmilsze. Dobrze, chociaż nie wiem, czy najmilsze. Dobrze wspomina pani swoje matury?
Bardzo dobrze, tak.
A z czego pani zdawała?
Ja zdawałam z języka polskiego i z historii. Przyznam szczerze, że tak dobrze się udało zdać te egzaminy, że byłam zwolniona z historii, akurat z egzaminów ustnych. Także, a egzaminy ustne są też, wiadomo, bardzo stresogenne. Natomiast życzę wszystkim naszym maturzystom powodzenia. Nie bójcie się, naprawdę, ta matura aż tak strasznie nie wygląda. Będzie dobrze. Wszystkiego dobrego.
No tak, z tej perspektywy, z perspektywy dorosłych ludzi to zawsze się łatwo mówi, ale wszyscy pamiętamy ten olbrzymi stres przed maturą i w dniu matury, więc dołączam się do tych życzeń. Także Karolina Pawliczak, posłanka z Koalicji Obywatelskiej, była państwa i moją rozmówczynią. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.